Witamy w pierwszy dzień wiosny! Jak widzicie, za nami jest piękna, urokliwa wiosna. Widać motylki i tak dalej. Nie, nie ćpałyśmy, tak naprawdę to jest wiosna, która w Gomolinie wygląda tak.
Jak widać, interesujące sopelki wiszą jeszcze na domach. Można to uznać za kwiatuszki.
Na, przewi... Dobra, tak całkiem na serio przewiśniegi się raczej nie przebiją.
No, dosyć wysokie mam od kolana.
Tak, Julka wpadła po kolana w śnieg. Właśnie idziemy w stronę tam, gdzie wpadła, bo wracamy od mojej koleżanki.
Dolin... Doliny, gdzie w lato pasą się konie, tak?
Pozdrawiamy.
Czy krowy.
Krowy! Kurde, mieszkasz tu dłużej niż ja i konie. Brawo.
Lubię jeździć na konie.
Też lubię. <laughs> Dobra, nieważne, nie powiedziałam tego. O Boże. Dobra, nieważne, o co mi chodziło.
Haha! <laughs> Jaka linia!
Kurde, no ja to powiedziałam, że lubi chodzić na konie.
Na, na klaszy lubię jeździć.
Dobra, dalej nie ważne. O Boże! Nie, dobra, wracamy zaraz, tylko jak będziemy już nad, nad stawem.
Na źrebaku.
O Boże. Dobra, nie ma się zejść z tematu.
Bez skojarzeń.
No dobra, bez skojarzeń, okej. No czyli...
Iga jeździ na ogielach. Ja to...
Nie gonię cię, ale po prostu się zbijam z śniegu. Ej, dobra, i znać y, ten... Y, jeziorko.
Widzę?
Idź, bo się wypierdolisz.
Nie, nie pasuje.
Tak.
Ciężką mordę dostałem.
Ej, no weź przestań. Ja kameruję. H, Z. Ja nie rzucam, już mi zimno w łapy. Dobra, idź znać jeziorko. Znalazłaś?
Znalazłaś?
Spoko, no to tak wygląda nasze małe jeziorko, które właśnie przed chwilą zostało skopane. A teraz idziemy tam. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Na początku śniegu jest tak gdzieś po kostki.
Tak, tak, gdzieś prawie że po kostki. Idziemy dalej.
Oczywiście to są wzgórz.
Są wzgórza. Czekaj, muszę zdjąć rękawiczkę. Nadal jesteśmy w śnieg po kostki.
Nie? Troszkę wyżej.
Dobra, teraz jeżeli u mnie jest po kostki, to znaczy, że u Julki jest wyżej. I idziemy dalej. I oczywiście, jak już u mnie jest, to już jest u mnie po same i mi zakrywa całe stopy i całe martensy, które są dość wysokie. Ej, dobra, Julka, trzeba gdzieś znaleźć te głębsze miejsca. Dobra, nie, nie było tematu.
Mhm. Spoks. A gdzie są te głębsze miejsca? To jest nie fair! Ej, tam byłyśmy. Chodź tam. W sumie tam też powinno być, pamiętasz?
No.
Tu mam taką moje ulubione trochę miejsce. Tu mamy staw. Taki duży, mały. Yy, trochę, który zazwyczaj jest suchy. Tak. To jest Jula. On znowu się pokaże. Widać mnie?
No.
Spoko. E, to tak. O, i tu mamy już to miejsce.
O! Tutaj!
Tu. O, patrzcie, Julka już ma całe kozaki, które są też dość wysokie. A ja mam oczywiście...
Tak gdzieś po kolana.
No i patrzcie, taka dziura, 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 dziura. Będziemy naprawiać dziury? Czyli będzie... Patrzcie, robimy taki tunel. O! Zajebiście. To jest już ekran.
Tutaj, tutaj!
Brawo!
Żyję!
Spoks. Dobra, my się zaraz będziemy żegnać, nie? Idziemy do ciebie. Albo do mnie.
Zimno.
Do mnie czy do ciebie idziemy?
Ach, do ciebie.
Dobra. Cześć, ty masz. Ty masz.
Au, poczekaj chwilę.
No ty masz.
Zimno!
Ty ku.
Wiosna mi pod kurtkę wleciała.
Spoko, trzymasz. Tylko tak, żebyś nie zakrywała obiektywu. Dziękuję. Dobra, idziemy dalej. O, i, o Jezus.
Czekaj, ja tu przejdę. Ja jestem niższa.
Ej, ale może mnie trochę.
Cześć, Igi.
O ku... Ojej, weszłam chyba w sedno.
Trzymaj.
Ej, nie, teraz ty trzymasz.
Iga już ma po kolana.
Dobra, no co ty gadasz?
Ja jestem lżejsza, więc mogę stanąć na tym śniegu.
Tak, lżejsza. Jasne. Tak mało jest.
Bierz to! Widzisz?
Dobra, idziemy do domu.
No trzymaj to, bo mi się... No trzymaj to! A, bo się zaraz wywalę, szybko, szybko!
Dobra, ale nie zasłaniaj obiektywu, Julka. Ty mądra.
Nie?
Tak, ty jesteś mądra bardzo.
Ja jestem bardzo mądra.
Ej, no No! Dobra, chodź, idziemy do domu. Mojego czy twojego?
Twojego.
Spoks, mam klucz. Chyba. Ja chyba jeszcze go mam. Pewna w sumie nie jest.
Ci, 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 cicho, tu jest jakieś jezioro.
Julka, tu jest bardzo dużo kałuż. Bardzo dużo!
O!
Julka się bawi w odkrywanie kałuż, zamarzniętych oczywiście. Przestań mnie kopać. Więc tak, idziemy dalej. E, idziemy do mojego domu, dlatego, ponieważ uważam, że
Nudzi mi się.
nie, jest, jest bardzo zimno.
Na tle kiblu.
To jest strasznie zimno. A tak, to są nasze kible, gdzie Olka wyciągnęła gówno. Dobra, już nie było tematu.
Ale to nie, to nie moja łazienka, oczywiście. Ja mam ładniejszą prysznic z hydromasażem.
Aha, od, od dołu chyba.
No z hydromasażem.
Chyba od dołu.
Więc to możemy iść do mnie, ci pokażę.
Nie! Co ty, odbiło ci? Odbiło cię chyba masuje.
Ta! Chyba cię!
<laughs> Nie!
Ujeżdżaciu ogieru!
Weź przestań, po pierwsze, jak ja mam prysznica.
Prusznica?
Prysznica.
Prusznica?
Ciota!
Masz prysznicę?
Nie, ale miałam.
Zaraz jeszcze się przyznaję.
Ale miałam, każde dziecko miało kiedyś już.
Nie. Ja miałam...
Tak, a za, poza tym byłam uzależniona od czekolady. <laughs> Nie, nadal jestem, ale nie przyznaję się do swoich uzależnień. Tak, e, ej, y, mam mieszamalkarne martensy, a mam mokrą bucio.
A mi jest zimno. Ja mam same rajstopy.
Idziemy do mnie. No a ja mam skarpetki z bazaru.
No właśnie.
Ja mam skarpetki z bazaru w P T B. Tak, to jest dom zmarłego organisty. Bum, bum, bum.
I tam, jak się zejdzie do piwnicy, no. I tam jak się schodzi, to są porozprowadzane lochy po całym Gomulnie, gdzie dawniej chowali się ludzie przed wojną. A to...
Aha, ja myślałam, że organista zamyka tam ludzi, którzy nie umieją grać.
Ha, ha, ha.
A powinni się zamknąć.
Ha, ha, ha.
O właśnie, ostatnio się też, wczoraj wstawiałam zdjęcie z treningu i strasznie dużo osób, jak powiedzieliście, się zdziwiło, że ja lubię grać w piłkę nożną. Nie lubiłam, ale lubię. Ale teraz lubię, bo...
Egoistka, co nie?
No a... Będę się, będę się zbliżać do twojego poziomu.
Ha. Nie dosięgasz mi do pięt, ujeżdżacy łogieru.
Więc... Nie do raz! Ej, kurde, palec wiatr! I tak, tutaj mamy domek Julki. Oczywiście tutaj takie wielkie farmy.
Folię debilu.
<laughs> Dobrze, tu mamy dom sąsiadów. A zaraz idziemy do mojego domu z otwieraną automatycznie bramą.
Już się tak nie popisuj, bo kociej mordy dostaniesz.
Chyba, nie, to nie tak było.
No nie popisuj się tak, bo kociej mordy dostaniesz.
Ty, ale zawsze trzeba będzie wejść na tamto drzewo. No to najwyższe, no to najwyższe koło mnie.
Na które? A po co?
Bo ja lubię tam włazić. Lubię się kiedyś byłam, bo tam były pszczoły.
Ha, ha, ha.
No weszłam i nagle mnie tak pszczoła koło mnie kurwa.
W dupę, w dupę.
Brawo, to jest właśnie moja Julka. W całej okazałości. Ej, gdzie mam teraz pilota? Spot mam. No i kinderka wypadła. <laughs> Więc yy, spoko, otwieramy. Badum. No, otwieraj się, szybciej też. A, śnieg mi.
Bolek, chodź.
Nie, nie każ mi wychodzić, bo tu będą pajace jeździć.
Pajace.
No pajace. No bo oni kiedyś mi przyjechali prawie, nie? Ej, Mika!
Tylko na mnie nie skacz.
Bolek!
Au, au, ale na mnie skoczy.
Bolek! <laughs> A, no wiadomo jak.
Ała!
Dobrze, dobrze. Bolek! Nie ma! Tak, to jest mój pies.
No nie lubię psów, a ty jesteś zarośnięty.
Tu nie jest, on nawet nie jest duży za bardzo, wiesz?
Odczep się. Mój owczarek kaukaski jest od niego mniejszy.
E, no bo jeszcze nie wyrósł, nie wyrosła. Dobra, my idziemy do domu i widzimy się w następnym odcinku.
Na nóżki mnie bolą.
Bye, jaj, jaj.